Masz własną firmę, ale prowadzenie księgowości, sporządzanie deklaracji i sprawozdań Cię przerasta? Wejdź na iKsięgowość24 i skorzystaj z bogatej oferty biur rachunkowych pracujących na aktualnym i zgodnym z przepisami oprogramowaniu Comarch ERP. Wybierając biuro działające w iKsięgowość24, zyskasz bezpłatnie narzędzia do prowadzenia firmy i łatwej komunikacji z księgowym. W ramach współpracy otrzymasz darmową aplikację Comarch Moje Biuro Rachunkowe, dzięki której zweryfikujesz swoje przychody i koszty. Uzyskasz informacje o wysokości i terminach zobowiązań podatkowych, a także w łatwy sposób wystawisz faktury dla swoich klientów. Możesz również skorzystać z programu do fakturowania Comarch ERP XT, który dostarczy Ci szczegółów na temat Twojej działalności, umożliwi przekazanie dokumentów księgowych do biura jednym kliknięciem oraz zapewni profesjonalne zarządzanie Twoją firmą. Oszczędzisz czas, koszty, ograniczysz możliwość popełnienia błędu. Współpraca z iKsięgowość24 to gwarancja bezpieczeństwa i najwyższy standard obsługi. Skup się na rozwoju firmy. My zajmiemy się resztą.